Dlaczego wciąż czuję się samotny?
Czy moje problemy kiedyś się skończą?
Jak mam nauczyć się żyć tu i teraz?
Dlaczego wciąż martwię się, że źle wychowam dzieci?
Czemu czuję się niewystarczający?
Jak pomóc dzieciom dokonać dobrych wyborów?
Czy daję mojej rodzinie to, czego potrzebuje?
Dlaczego ciągle czuję pustkę? Przecież tak naprawdę mam wszystko.
Czy dokonuję w życiu właściwego wyboru?
Jak mam wspierać swojego męża, kiedy sama potrzebuję wsparcia?
Masz mnóstwo pytań w swoim życiu i chciałbyś dostać odpowiedzi na te pytania, ale nikt ci nie odpowie, że będzie dobrze. Nikt ci nie da gwarantu, że tak, to się stanie, uda ci się, dasz radę. Tak? Jeżeli chcesz, żeby te rzeczy zmieniły się w twoim życiu, będziesz musiał zacząć się uczyć, jak to zrobić. Samo dasz radę nie wystarcza. Więc zapraszamy Cię serdecznie na nasz weekend, gdzie będziesz mógł się uczyć, jak zrobić, żeby te rzeczy wszystkie w Twoim życiu się zadziały.